Dzień dobry, serdecznie witam wszystkich na kanale Rocznik tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt jeden. Piękna pogoda dzisiaj jest u mnie. No i stoję w tym moim pięknym lesie i tutaj w tym lesie również jest bardzo dużo brzus. No ale tak właśnie szedłem przez ten las i chciałem właśnie jeszcze dzisiaj taki temat poruszyć, powiedzieć o soku z brzozy. No bo sok z brzozy, no to wiadomo, że to jest napój leczniczy, chłodzący, zawiera witaminy, sole mineralne, jest, y, bardzo dużo ma aminokwasów, witamina B, witamina C, a sok przypomina, jest taki sok lekko osłodzoną wodę przypomina. No i tak sobie szedłem właśnie po tym lesie, no i sobie wyobraźcie, że znalazłem przy tych brzozach naszych bardzo dużo takich butelek, y, gdzie ściąga się właśnie sok z brzozy. Takie stanowiska są porobione. W tej buteleczce mamy, y, sok z brzozy, jest rureczka. Widać, że półtora litrowa buteleczka jest napełniona, takie stanowisko. No i oczywiście było to podłączone tutaj do tej brzozy. No i ten soczek pięknie tutaj właśnie ścieka, y, do tej buteleczki. No co trzeba powiedzieć jeszcze o takim soku z brzozy, że przede wszystkim no jest bardzo taki leczniczy, bo jest, jest, jest przeciwwirusowy, łagodzi bóle reumatyczne, jest przeciwgorączkowy, działa przeciw anemii. Yy, jeszcze co jeszcze wsparcie układu jest krwionośnego, działa przede wszystkim moczopędnie, yy, także wsparcie wątroby, walczy również z nadpotliwością. No i tutaj jeszcze pokażę, bardzo dużo jest takich tutaj butelek. No niektóre już porzucone, ewentualnie, yy, albo zapomniane, bo to ktoś tutaj w tym lesie właśnie to robił. No nie będę tutaj... O, następna jest buteleczka, która już wypadła. No, też była ściągana tutaj do tej buteleczki sok. No, także tutaj takich buteleczek jeszcze pokażę, takich stanowisk jest przy tych brzozach, które naprawdę ten sok dają i ten sok jest bardzo wartościowy. Piękny jest ten las, prawda? Ptaki śpiewają. No i przy okazji jeszcze można znaleźć takie perełki na drzewach garnkowe.
Tam jeszcze widać jeszcze jedną buteleczkę, gdzie zbierany jest sok z brzozy. Czyli jak to się mówi tutaj, tubylcy zbierają ten sok i to no w sumie bardzo dobrze, bo to działa bardzo dobrze na organizm. Tutaj jeszcze jedno takie stanowisko jest przy brzozie, ale widać, że ta buteleczka to chyba z tym sokiem to już jest chyba z tamtego roku. Bo już ca-, nie, już pusta, już się wylało. Też tutaj był ściągany soczek. No także u mnie w lesie bardzo dużo takich buteleczek jest i ludzie sobie właśnie ściągają ten sok. A teraz zostawię Was na chwilę z przyrodą. Posłuchamy, jak ptaki śpiewają. Ja się już żegnam. To posłuchajmy, jak one pięknie tutaj śpiewają.